Ostatnio coraz więcej gówna wylewa się na G2. Pierw była cała drama związana z odejściem m0NESY'ego, potem wywiad Słaniego, a teraz wywiad z CEO G2 i szczerze, aż ciężko mi uwierzyć, że w jednej z największych organizacji e-sportowych na świecie za zamkniętymi drzwiami odpierdala się taka patologia. Dziś sobie właśnie o tych wszystkich patologiach pogadamy. Dziękuję wszystkim wspierającym, jest was już aż 10, a też obecnie trwa konkurs dla wspierających na takie dwa skiny, więc warto zainwestować, stary. Subskrybujcie kanał i jeszcze zanim zaczniemy to, sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona CSGO Skins, wraz z którą przygotowałem dla was konkurs na takie oto skiny. Jedyne co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i uzyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy. Obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostajecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. Zacznijmy od tego, jakie jaja się działy pod koniec 2023 roku. A było to dokładnie po IEM Sydney, czyli pierwszym turnieju w CS2. I wtedy każdy praktycznie chciał odejść. NiKo od pół roku gadał z Falcons za plecami organizacji. m0NESY chciał pójść do Cloud9, gdy jeszcze mieli rosyjski skład, tam co był ten skład Gambit, a Hunter chciał pójść do Vitality. No niezłe jaja, a najlepsze jest to, że JKS już był na wylocie z G2 i też dodatkowo G2 już myślało nad zmianą HooXiego, więc tak naprawdę nad wszystkimi pięcioma zawodnikami był znak zapytania. Niezłe jaja jak na Tier 1 organizację, tym bardziej, że G2 2023 rok miało naprawdę bardzo udany, bo wygrali i Kolonię, i Katowice, czyli dwa najważniejsze turnieje w roku, poza majorami. A mimo to działy się tam takie jaja, że w pewnym momencie każdy chciał odejść i jeszcze dodatkowo wyjebali później JKS-a i zastąpili go Nexą, do czego przejdziemy za chwilę. Ogólnie zarząd miał w chuju zdanie graczy i często robili transfery bez żadnej konsultacji z graczami. Na przykład HooXi nie chciał Taza, ale zarząd stwierdził, że Taz będzie spoko i chuj. I tak ma być. Do tego powiedzieli, że nie potrzebują taktycznego trenera, choć akurat wątpię, żeby Taz po 20 latach gry jako Eagle był słaby taktycznie. W to akurat wątpię, ale no jeśli twój Eagle mówi, że nie chce pracować z danym trenerem, to nie dajesz mu na siłę tego trenera, bo Synergia między Eaglem a trenerem jest bardzo ważna i takie zmienianie na siłę trenera no jest niepotrzebne, tym bardziej jeszcze sobie stwierdzili, że nie potrzebują taktycznego trenera i weźmy kogoś charyzmatycznego. To nie jest w gestii organizacji, żeby wybierać graczy do teamu. Od tego właśnie jest drużyna, a nie sama organizacja. To drużynie ma się grać dobrze, a nie organizacji, wiadomo. Też się dowiedzieliśmy, że G2 mogliby zatrzymać NiKo, gdyby brali pod uwagę jego zdanie, ale oni obrazili się na niego o to, że ktuł sobie z Falcons przez ostatnie pół roku, w 2023 roku, no i to poskutkowało tym, że NiKo co prawda przedłużył na rok kontrakt, ale tylko na rok właśnie, a potem odszedł do Falcons. I NiKo też o tym mówił w wywiadzie, to było zaraz po odejściu z G2, właśnie mówił w wywiadzie, że nie podobało mu się to, że nikt go nie słuchał, że on mówi, jakich zawodników chce, a organizacja i tak swoje. A gdy w końcu dostał już tych zawodników, których chciał i gra wyglądała naprawdę świetnie, no to miał już podpisany kontrakt z Falcons, był już sprzedany, no i niestety musiał pójść. Po odejściu NiKo, m0NESY miał zostać nowym liderem zespołu i skład miał być budowany dookoła niego. Ale jak mówi ten CEO G2 właśnie, m0NESY sam nie wiedział, czego tak naprawdę chce, nie mógł stwierdzić, jakiego gracza chce mieć, jakich graczy chce mieć w zespole i ciężko było mu się na cokolwiek zdecydować i cały czas powtarzał, że on po prostu chce grać w CS-a. No i ewidentnie nie poradził sobie w roli tego gracza, dookoła którego skład jest budowany, bo na przykład taki ZywOo w Vitality powiedział, że chce ropza, przekonał ropza, ropz przyszedł, no i Vitality rozpierdala wszystkich teraz. A m0NESY nie mógł się zdecydować na to, z kim chce grać i po prostu nie sprawdził się w roli tej głównej gwiazdy zespołu. No w sensie gwiazdą był wcześniej, ale tego lidera zespołu. Nie Igla, tylko lidera, tej osoby dookoła której jest budowany skład, bo wcześniej właśnie skład był budowany dookoła NiKo i m0NESY'ego, a teraz miał być dookoła m0NESY'ego, ale m0NESY nie podołał w tej roli. Ogólnie, gdyby chcieli, to m0NESY'ego też mogliby zatrzymać na dłużej, ale bali się o to, że w czerwcu dogada się z jakąś ruską organizacją typu VP albo Spirit i przejdzie do nich pod koniec roku za darmo i woleli nie ryzykować i tego uniknąć i tym samym sprzedali go do Falcons. A prawda jest taka, że gdyby G2 się broniło wynikami, to raczej m0NESY by nie odszedł, bo po co miałby odchodzić z drużyny, która wygrywa. No a niestety G2 nie dostało wystarczająco czasu, żeby cokolwiek pokazać tym składem. Gdy już mieli jeden dobry turniej, no to już była chujowa atmosfera w zespole, m0NESY sprzedany, nie chciało już mu się grać. Było widać, że tam nie jest za kolorowo w środku, co zresztą potem wybuchło po transferze m0NESY'ego i była ta cała drama ze Snaxem i m0NESY'm, co tylko pokazuje, jak tam się gotowało w środku i nic dziwnego, że przejebali na to Falcons, skoro tam była tak chujowa atmosfera w środku. Po wygraniu IEM Dallas w zeszłym roku, na którym nie było HooXiego, bo był na ślubie chyba brata albo swoim, nie pamiętam, ale w każdym razie nie było HooXiego na tym turnieju i zamiast HooXiego był Stewie, a NiKo iglował i G2 ten turniej wygrało dosyć sensacyjnie i po tym turnieju gracze mówili, że chcą, żeby NiKo przejął dowodzenie na stałe, ale sam NiKo tego nie chciał i dlatego sprowadzili Snaxa. Ogólnie NiKo prowadzi już po CT, i miał bardzo silny głos Potero, dlatego współpraca z takimi iglami jak Alexi czy HooXi mogła wyglądać średnio, bo są to prowadzący, którzy lubią mieć ułożoną grę. I przez to, że tamci chcą mieć ułożoną grę, Niko cały czas proponował swoje rzeczy, to przez to to nie wychodziło. Ale już jak przyszedł snax, no to właśnie snax swoim luźnym stylem prowadzenia, bardziej na freestylu, zajebiście się dogadywał z Niko i też dlatego ta gra tak zajebiście wyglądała, bo po prostu Niko ze Snaxem się zajebiście dopełniali. No ale jak już Snaxa sprowadzili, no to Niko był podpisany już przez Falcons, no i miał tylko dograć do końca roku w G2 i potem przeszedł już do Falcons. Też przez to, że Niko prowadził po CT, po jego odejściu to CT wygląda tak słabo, bo po prostu nie ma kto wejść w jego buty. Miał to być m0NESY z Hunterem, ale Hunter gra bardziej te defensywne pozycje, więc jest mu ciężej kolować. m0NESY gra AWP, więc jest mu to o wiele łatwiej, ale no nie poradził sobie zbytnio w tej roli, a Malbs, który właśnie powinien to robić, bo gra te najbardziej aktywne pozycje, no to niestety no wiemy, że sobie nie radzi. I tutaj ja bym zaproponował, żeby spróbować przesunąć Snaxa właśnie na tę pozycję Malbsa i zobaczyć, jak to wypali. Ja wiem, że snax jest stary, że już nie strzela najlepiej, ale myślę, że mogłoby to nawet spoko wyglądać, bo na przykład w Vitality Apex gra tę pozycję, gra łącznik, gra dwór i tak dalej. No i wygląda to bardzo dobrze. Bo Vitality nie dość, że ma najlepsze Tero, to jeszcze ma najlepsze CT w tier 1, więc w G2 również mogłoby to wypalić. Wypalić również mogłaby zamiana pozycjami z Heavy Godem, który już wcześniej grał tę pozycję i radził sobie na nich bardzo dobrze. Pytanie tylko, jak u niego z wokalnością. Kolejną patologią, która się odwalała w G2, było to, że Słani przez ponad pół roku pracował samemu. Był trenerem, analitykiem i kurwa psychologiem w jednym. No i nic dziwnego, jak sam powiedział, że po takim czasie no czuł się strasznie wypalony, czuł się pusty w środku i tak dalej. No ja się nie dziwię, bo niektórzy ludzie to spłaszczają strasznie, że o, gra w CS-a, on nawet nie gra, tylko jest trenerem, to co może tam być męczącego. Ale no, jak masz być analitykiem, czyli analizować grę przeciwnika, do tego masz być trenerem, czyli ustalać taktyki, szukać jakichś taktyk, wymyślać i tak dalej. I do tego jeszcze masz pracować z graczami, no to jest to strasznie <laughs> przejebane. No i się nie dziwię, że Słaniemu się potem nie chciało. I finalnie został zmieniony na Taza. Takie coś, no mogłoby mieć miejsce w tier 2 drużynie, że jest tylko trener i trener nie ma nikogo do pomocy. Ale w tier 1 drużynie, która walczy o najwyższe trofea, no takie coś nie powinno nigdy mieć miejsca. W końcu się dowiedzieliśmy, dlaczego JKS został zmieniony, a został wyjebany za to, że był bardzo cichym zawodnikiem. Słani mówił, że nawet po wygranych rundach on miał robotyczną twarz, on się w ogóle nie cieszył, on był robotem, nie odzywał się, tylko po prostu grał. I chcieli wziąć Nexę, który wcześniej był Eaglem w G2 i myśleli właśnie, że Nexa, skoro był Eaglem, będzie dużo bardziej wokalny, a okazało się, że jest równie cichy co JKS, więc była to zmiana tylko i wyłącznie na minus, bo Nexa był gorszym zawodnikiem od JKS-a. No i to też trochę pokazuje, że zmiany w G2 były trochę nieprzemyślane. Właśnie wzięli tego Nexę, miał być wokalny, a się okazało, że Nexa nie jest wokalny. No kto by się spodziewał, nie? Że to, że był Eaglem, nie znaczy, że jest wokalnym graczem. No kto mógłby się tego spodziewać? No i przez te wszystkie rzeczy, te zmiany z Fiuta, te zmiany bez konsultacji z zawodnikami, czy to brak analityka, czy drugiego trenera, to wszystko składało się na to, że atmosfera w drużynie była okropna, mimo tego, że cały czas się wydawało, że ta atmosfera jest zajebista. Bo czy to się oglądało wojskomy G2, czy to się oglądało po prostu ich gierki, jak się tam cieszą i w ogóle, czy się patrzyło na Twittera G2, gdzie G2 zajebiście prowadzi tego Twittera, to nikt by się nie spodziewał, że atmosfera w G2 jest okropna, bo raczej zawsze się mówiło, że w G2 ta atmosfera jest zajebista. A się okazało, że jednak było całkowicie na odwrót. Jedynie jak przychodziły zwycięstwa, to była ta chwilowa dopaminka i poprawienie tych relacji w środku, ale później dwa słabe turnieje i to wszystko się znowu sypało i znowu było okropnie. Potem znowu zwycięstwo, znowu chwila git i taka sinusoida to była. No i na koniec możemy sobie powiedzieć o przyszłości G2. Jak powiedział CEO, skład ma być budowany dookoła Malbsa i HeavyGoda, co już bardzo dużo mówi, bo to oznacza, że nikt poza tą dwójką raczej nie ma pewnego miejsca w zespole. Czy to dobrze? No, nie powiedziałbym, patrząc na dyspozycję Malbsa. Ja uważam, że Malbs jest pierwszy do zmiany w G2 obecnie, a wygląda na to, że Malbs i Heavy będą tam siedzieć jak najdłużej i dookoła nich ma być budowany skład. Jak to wyjdzie? Zobaczymy. Jestem ciekaw, co zrobią z resztą. Czy wymienią Snaxa, czy wymienią Huntera, czy wymienią Taza, kto przyjdzie na snajpę. Pytań wiele, odpowiedzi jak na razie mało, ale na pewno wiemy, że nie wezmą Simpla na snajpę, bo to jest, jak CEO powiedział, jest już za stary, jest niepewny i nie byłaby to dobra opcja dla G2. I tu się zgadzam, Simple, nie wiem, no na pewno wróci do tier 1. Jak mu się skończy kontrakt, na pewno go jakieś niższe tier 1 weźmie, a może nawet jakieś FaZe by się o niego pokusiło, kto wie. Ale to, że chcą dookoła Malbsa budować skład, no to jest akurat dziwne. Ale już jak Malbs przychodził, to właśnie była ta otoczka robiona, że to będzie następca Niko i w ogóle, nie? I widać, że chcą z niego zrobić tego Niko, co tylko źle wpływa na Malbsa, bo już teraz widać, że on sobie totalnie nie radzi z tym, że go wjebali w tak duże buty, czyli te po Niko. Widać, że sobie z tym nie radzi, szczególnie psychicznie po tym, co on pisze na Twitterze, a jeszcze nakładają na niego presję, że dookoła niego ma być budowany skład. No, nie wróżę temu przyszłości, ale zobaczymy. Może Malbs wróci na kotwicę i odżyje. Kto wie. Smutno trochę się na to patrzy. Wreszcie mieli skład, który działał, ale przez te swoje poprzednie decyzje ten skład się rozpadł, bo gdyby G2 od początku słuchało Niko i od początku by robili to, o co gracze proszą, to pewnie Niko i m0NESY dalej byliby w G2 i dalej by wygrywali. A tak, Niko poszedł do Falcons, zobaczył, że no dobra, w końcu jest skład, który działa, no ale już miał kontrakt podpisany, więc nie mógł już tego cofnąć. No i musiał pójść do tego Falcons. A za Niko poszedł oczywiście jego chłopak, czyli m0NESY. To też jest dla mnie chore, to jak oni sobie rowa ostatnio liżą, to się już nieprzyjemnie na to patrzy, jak jeden z drugim sobie nawzajem liżą te dupcie. No cóż, jest jak jest. Jestem ciekaw, czy jak Niko zakończy karierę, to czy m0NESY zakończy razem z nim. To jest bardzo dobre pytanie. No ale szkoda, szkoda tego G2. Zobaczymy, co będzie dalej z tym składem. Raczej będzie się powoli rozpadał, będą wymieniać i będzie to samo, co było z francuskim składem. Był ten francuski skład, potem zaczęli to powoli wymieniać, wymieniać, aż się uformował ten skład z Niko, m0NESYm i tak dalej. Tutaj pewnie będzie podobnie. No i to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku, prawdopodobnie jutro. Wbijajcie na CSGO Skinsa, bo jest tam konkurs. No i siemano.